Dzień dobry kochani, witamy Was w kolejnym jesiennym vlogu. Dzisiaj wita się z Wami Rubi, tak? Rubisiu? Rubiśka. Wiecie co, bo ja cały czas mówię jakby do, do chłopaka, co nie? No tyle tych chłopaków mamy w domu, tylko Zarulka jest jeszcze dziewczynką. No, o jaki ty jesteś przez... O Jezu, zobaczcie. Rozczulające. Naprawdę. Nigdy nie miałam kotka i po prostu każda jego mała rzecz, wiecie, mnie... Yy, nie wiem, co miałam powiedzieć, no osładza. Wiecie, że no po prostu mnie rozczula. O, o, kto się tak wyciąga? Fajny jesteś, fajna jesteś. No, no i będę tak sobie, bo Ferbuś jest chłopakiem. Ja już tak z przyzwyczajenia. Pójdziemy później też do Ferbusia. Ja już byłam, ojej, jaki śpiący. Ja byłam już u Ferbusia rano, dać mu jedzonko, wygłaskać go, wycałować. I teraz y, tutaj <laughs> Ruby była sama godzinę na górze i mówię, dobra, zerknę, bo ogólnie Stasiek jest dzisiaj, dzisiaj jest w domu, bo wieczorem miał trzydzieści osiem chyba gorączki, dzisiaj ma dwadzieścia, Boże, dwadzieścia, trzydzieści sześć i dziewięć, trzydzieści siedem i jeden, więc zobaczymy, no ale wolałam go przetrzymać, yy, przetrzymać w domku. <clears throat> Tak? Ruby? Tak, Ruby? Zarka jest na dole. No, musisz tutaj troszeczkę... A kto to tak się chce bawić? Kto, kto, kto? Kto, kto, kto? Teraz będę was trochę zamęczać tym maluchem. O, idzie. Idzie. Dzisiejsza noc była mm, dużo, dużo lepsza. Pierwsza, no to tak miauczała, miauczała, chciała do mnie, bo czasami ją, wiecie, ściągałam z łóżka, żeby szła do kuwety czy coś. Myślałam, że nie będzie ogarniała, a tutaj świetnie sobie daje radę. Teraz już, kiedy chciała, to wskoczyła na łóżko, żeby spać, a kiedy chciała iść do kuwety, czy gdzieś tam, wiecie, napić się, czy, czy zjeść, no to sama sobie schodziła. Więc tak to wygląda. Bardzo spodobał jej się tunel. E, tam jest taka piłeczka, która tak grzechocze. Wczoraj Wam pokazywałam, jak oglądaliście ten haul. E, uwielbia się nią bawić. Nawet w nocy e, pod łóżkiem jakoś tak wtargała pod łóżko to i, i bawiła się, więc no słodzior. O, teraz bawi się, gania swój ogon. No, więc tak. Tak to u nas wszystko wygląda. Dziękuję za wszystkie rady. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna. Ja nie odbieram w żaden sposób tego źle, bo wiem, niektórzy pisali na końcu, żebym się tam nie obraziła, no że to nie jest jakoś chamsko. Ja to rozumiem i jestem bardzo wdzięczna. Fajnie jest poczytać takie komentarze, troszeczkę się zagłębić, bo tak jak mówię, kota mam pierwszy raz w życiu, więc tak naprawdę tyle, co przeczytałam, to wiem, ale takie rady od osób, które mają koty już od lat, są naprawdę dla mnie bardzo cenne, więc za wszystkie tutaj ogromnie, ogromnie dziękuję i możecie śmiało pisać. Wiem, że mleczka raczej nie podawać, chociaż powiem Wam, że piła przez te dwa dni i Nie miała żadnej biegunki ani nic, więc o, bawi się właśnie tą piłeczką, zaraz Wam pokażę. Więc myślę, że w porządku, no ale jak mówicie, że woda lepiej, no to okej, ona i tak w większości je karmę mokrą, raz dziennie dostaje tylko y, troszeczkę, troszeczkę suchej. Dobra, idę Wam nagrać. O, widzicie? Zadyszkę, zadyszkę <laughs> zabawka, yy, a po prostu tyle radochy, tyle radochy dla niego, dla niej. Nie, nie nauczę się. Ruby, nie nauczę się, mówię Ci. <laughs> Ja Cię kręcę. A jeżeli chodzi o te koce, to w ogóle na nich nie leży. Nie, łóżko, co przychodzę tutaj na górę, to łóżko moje króluje. No i tak jak mówiłam, uwielbia ten koc z Shein. Ja nie wiem, czy jej nie zamówię takiego mniejszego, żeby miała też, wiecie, swoje legowisko. W ogóle też ma teraz taki drapak, ten co Wam pokazywałam, mały z Action. Ale no, będę musiała też jej kupić taki, wiecie, piętrowy, wypasiony, żeby mogła sobie skoczyć, tam poleżeć. Koty lubią na wysokościach. No i jeżeli macie jakieś rady, bo nie chciałabym, żeby mi drapała mebli i w ogóle, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jak y, nauczyć, żeby kotek tak nie drapał, albo jak zapobiec. Wiem, że obcinanie pazurków to konieczność. No i właśnie jakieś drapaki, ale może macie jeszcze jakieś, y, jakieś dla mnie rady. <laughs> Już? Pobawione? Pobawione? Ja w ogóle czytałam, że żwirek, syl-, żwirek sili-, silikon, silikonowy jest najlepszy mm, wszędzie na internecie, a jedna z widzek właśnie napisała mi, że nie, że on jest za twardy, że może kaleczyć łapki, więc y, jeżeli macie też takie informacje, jakiego Wy używacie, to koniecznie piszcie mi. Y, nie chodzi ogólnie o firmę, tylko jaki rodzaj tego żwirku sprawdzi się najlepiej, bo dla Ferbusia kupuję na przykład ten drewniany i widziałam, że koty też są normalnie tam narysowane, że mogą, ale nie wiem. Dajcie mi znać, jaki najbardziej polecacie, będę ogromnie, ogromnie wdzięczna. No i co, na razie idziemy od Ruby, niech ona tutaj się bawi, niech odpocznie też od dzieci, bo one po prostu uwielbiają. Ignaś tak przychodzi, to cały czas ją tylko mizia i z nią leży, ale ona jest chętna. Jak już widzę, że na przykład chce gdzieś iść, mówię: Ignaś, koniec. E, ona chce iść sobie własną, własnymi ścieżkami, tak jak to koty lubią, e, więc nie można ich też tak osaczać. No, dobra. Lecimy, ona się tutaj bawi, a ja muszę pracować po pierwsze, bo dzisiaj też z domu, znaczy ja codziennie pracuję z domu, ale dzisiaj powinna by, powinnam być u Agaty, ale no niestety, że Stasiek, że ja mam katar, e, po prostu taki lekko wodnisty, no to e, muszę zostać w domu. Nie wiem, czy tylko dzisiaj, czy jutro będę mogła już jechać, czy do końca tygodnia Staśka przetrzymam, zobaczymy.
No ale mam tutaj, zobaczcie, tak jakoś źle związałam. Y, jesteśmy na dole. Tutaj proszę bardzo, ekipa Zarulilka nie jest poszkodowana, nie martwcie się, bo wiem, że wiele osób może powiedzieć: Boże, kolejnego zwierzaka wzięła tamte oleje. Nie, absolutnie nie. Ja dla każdego mam po prostu chwilę, żeby się pobawić, pogłaskać, poprzytulać, wycałować, dać jedzonko, więc to na spokojnie, na spokojnie wszystko ogarniam. No wiadomo, że Ruby jest teraz malutka, jest u góry tam, gdzie śpię, no to jakby najwięcej z nią czasu spędzam, ale ona tam już docelowo większość czasu będzie u góry spędzała. Może za jakiś czas Ferbusia też tam bym wniosła, no nie wiem, zobaczymy, nie chcę też mieć, wiecie co, wszystkich tak na, naraz u góry, bo jak wczoraj <laughs> pokazałam królikowi kotka, no to królik był taki, wiecie, taki neutralny, a nawet lekko zadowolony, chciał powąchać i w ogóle. Ruby na początku też, ale później się trochę przestraszyła, więc syknęła tak na niego. I mówię, dobra, nie, to nie jest jeszcze ten czas, powolutku będziemy to wszystko yy, drążać. Ferbitka bałagan zrobiłaś, okropny. Ferbisiek, okropny, trzeba tutaj poodkurzać. Yy, kuwetkę ogarnąć też, co dzisiaj ogarniemy. Jak już jestem w domu, no to wykorzystam to, yy, ten czas na maksa. I sorry za to siano, wiem, wygląda to jakby, nie wiem co to było, ale po prostu Ferbuś tak rozrzuca, zwłaszcza że ma jeszcze taki tunel z sianem. Taką miseczkę fajną, tutaj ma jeszcze jakieś owocki chyba. Yy, dostaliśmy yy, od firmy Vitapol, bo jesteśmy ambasadorami po prostu. No, więc zaraz sprzątamy Ferbitek. A w ogóle Ferbi to jest teraz taki wielki w porównaniu do yy, kotka. Oho, wąchasz mnie? Do kotka, że mówię Wam, szok. No, więc y, tak to u nas wszystko teraz wygląda, troszeczkę się zmienia. Ech, fajnie, jestem zadowolona i mam nadzieję, że wszystko jakoś mi się to uda pogodzić, bo po prostu jestem zakochana we wszystkich moich zwierzętach. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, ja od dziecka uwielbiam zwierzęta, chciałam mieć dużo, tylko mama mi nie pozwalała. Ja miałam świnki morskie, miałam też kiedyś królika, ale miałam królika takiego rozrabiaka, że po prostu, powiem, nie wiem czy Wam mówiłam, czy nie, był taki czarny. No i któregoś jakiegoś tam dnia był sobie po prostu na balkonie czy coś i ktoś go porwał, po prostu ukradł nam z balkonu. No i słuchajcie, oddał go za dwa dni na balkon. Tak. Bo tak, rozrabiał on wszystko gryzł, wszystkie kable i w ogóle, więc Ferb w porównaniu do tamtego królika to jest po prostu anioł i dlatego mama też mówiła, a królika nie bierz, nie bierz, bo one takie, wiecie co, rozrabiaki, no ale to zależy jaki królik, jaki charakter, każde zwierzę ma inny charakter, nigdy nie możemy zobaczyć, o, ten będzie taki, no może już jak tam wiecie z hodowli, czy coś tam pani opowie, ale <clears throat> czasami ciężko jest po prostu trafić. Tak jak i u ludzi, tak samo i u zwierząt. Nie wiadomo, jaki charakterek będzie.
Ostatnio byłam w Kaufie i wzięłam sobie taką kawę, ona jest taka kremowa. Powiem wam, że spoko, bo chciałam już troszeczkę większe opakowanie, kupowałam, co za Riksuś, kupowałam te mniejsze i na krótko mi starczały, więc mówię, dobra, teraz wezmę taką dwieście pięćdziesiąt gram. Nie jest zła, ale chyba też rewelacji nie ma. No nie wiem, taka okej, okej po prostu. Ale ta waniliowa, muszę sobie do niej wrócić, bo była przepyszna. Dzień dobry! Dzień dobry, myszko mała, kochana. Jedź, jaka słodka. Jaka słodka tej pani powy... Patrzcie, wszystkie teraz, teraz będę, będziemy mieli zwierzęce, zwierzęce vlogi, bo tyle nas jest tutaj w domu. Teraz mamy zwierzyniec. Czwórka ludzi i trzy zwierzaki. Trzy zwierzaki. Co mnie tu podgryzasz? Co mnie tu podgryzasz? Muszę ci ten kocyk niedługo przynieść, tego yy, kociaka, tak? O Jezu, ja wiem, że ty nienawidzisz kotów. Wiem, ale może pokochasz Ruby, ona jest taka słodka, co? To będzie twoja przyjaciółka. Proszę cię, Zaruniu. Chociaż ten jeden kot, żebyś go kochała, proszę. Byłam na szybko w sklepie. Tutaj dla Ferba kupiłam cały pęczek mm, koperku, bo on uwielbia. Tutaj jakiegoś rogala. Nie było Seven Daysów, tylko jakieś takie podobne. E, tutaj mamy taki pomysł na kurczaka. Nie wiem, czy mam e, akurat takiego kurczaka pałeczki, czy mam pierś, ale może coś wykombinuję. Czemu by nie? Dla Ignasia Sticks, żeby wiecie, miał radochę jak wróci. Wzięłam ryż, żeby właśnie do tego kurczaczka zrobić. I wzięłam dwa musiki takie. A ty co? Nie przyszłam nic jeść. No. Mam syf okropny na chacie, jak zawsze, jak prowadzę vloga i jak nie prowadzę, zawsze jest po prostu syf. Więc muszę dzisiaj posprzątać. Ej, Zarusia! Zaruńka, poczekaj. Ale, <laughs> poczekajcie, muszę ją tutaj poprzytulać. Ale co? Ale najpierw praca. Najpierw praca, muszę ogarnąć jeszcze z jakieś dwie rzeczy i, i dopiero wezmę się trochę za sprzątanie, więc do roboty, królu złoty skacze na mnie. Jenny, strasznie, uważaj, bo kawa tu. Hello, hello w kolejnym dniu. E, nie takiego zupełnego vlogowania, bo za chwileczkę będę się z Wami żegnać. E, chcę Was tylko poinformować też, mm, co tam u nas się zadziało. A więc próbowałam dzisiaj e, w tym, w transporterze kota pokazać Zarze na neutralnym terenie, czyli w domu. No i dopóki nie zamiauczał, było wszystko w porządku, ale jak już zamiauczał, to no ciężko, ciężko, wiecie co, szczerze mówiąc, nie widzę zupełnie tego. Daję sobie czas, bo to tak naprawdę widzieliście tylko przez szybę później, teraz tutaj w domu.
Ale nie, chyba to się nie uda, <laughs> szczerze mówiąc. No ale nic, umówiłam Ruby do weterynarza. Nie do tego, co zawsze chodzimy, bo tam jest bardzo długi termin czekania, dopiero na szesnastego, a jutro mam na szesnastą czterdzieści u innego weterynarza, który podobno też jest fajny, sprawdzony, bo kolega dał mi znać, też był z tym drugim kotkiem, bo jeszcze jeden kotek jest do, do odebrania. Jeżeli ktoś by chciał, to zachęcam, został taki ostatni, dziewczynka, tak jak, tak jak Ruby, więc siostrzyczka. One są po prostu przekochane, przekochane, więc jeżeli ktoś jest ze Zduńskiej Woli albo tej okolicy mnie ogląda i by chciał mieć kotka, no to zachęcam, bo czeka, jest odrobaczony, już pierwsze odrobaczenie ma dane, jakieś chyba dwa dni temu, więc na spokojnie jest yy, do odbioru. Więc zachęcam, zachęcam, taka informacja ode mnie, bo chciałabym, żeby ten ostatni kotek, bo było ich pięć, chciałabym, żeby ten ostatni kotek też szybko znalazł dom i żeby miał taką kochającą rodzinkę, która poświęci mu y, dużo czasu. A odbiegając od tematu już kota, zwierząt, bo nie każdego może to interesować, to robię kanapkę dla Staśka. Proszę bardzo. Taka informacja dzisiejszego dnia. Kanapka będzie y, z tym serkiem na tosty Hochland. Uwielbiam te, y, te serki. Wiem, że one pewnie nie są jakieś, wiecie, zdrowe. No nie są zdrowe, ale są przepyszne. A zwłaszcza na tostach. Y, dużo bardziej wolę taki ser na tostach niż y, zwykły żółty. Dobra. Więc kanapka taka zwykła zrobiona, bo Stasiu szynki nie je od kilku lat. Po prostu mu się odwidziało i nie chce. Czy ja mam brudny w ogóle ten? Chyba tak. No i teraz lepiej, był uwalony. No nic, ja się z Wami żegnam, żeby ten vlog też nie był jakiś za długi. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co, widzimy się już niedługo. Buziaczki, pa!